To jest budowanie jego pewności siebie. Budowanie jego pewności siebie, bo nie będzie dobrego zawodnika, jeżeli będziemy mieć dziecko, które tej pewności siebie jest pozbawiane, tak?
Czyli pełnego wsparcia takiego.
Pełnego wsparcia, akceptacji dla różnych zachowań, które są na pewnym etapie po prostu, są procesem, tak? I jakby zawodnik się zmienia, rozwija, natomiast no to wsparcie jest bardzo ważne. No i też zrozumienie dla często tych zachowań, które może czasami wydają się nieakceptowalne, a one mogą być czasami po prostu formą wyrazu emocji, bo jeszcze zawodnik nie wypracował sobie strategii,
Jak to upuścić, nie?
które będą jak gdyby funkcjonalne, bo czasami one są no, dla publiczności, dla rodzica nieakceptowalne, bo nie wiem, krzyczy, rzuca rakietą, okej, ale w ten sposób on uwalnia te emocje. Może to jest lepiej, niż że te emocje trzyma w sobie. Nie? Natomiast fajnie mieć w teamie trenera mentalnego czy psychologa sportowego, który pomoże w kształtowaniu prawidłowych nawyków, w lepszych sposobach uwalniania tych emocji. Więc moja wskazówka jest taka, reasumując, budowanie pewności siebie i jeżeli jest z tym jakiś kłopot, niezrozumienie, to jak najszybsze wdrożenie konsultacji z trenerem mentalnym.
Super.